Pierwsza debata w telewizji Republika to był ogólny chaos. Ludzie stali pod sceną i momentami zagłuszali to, co mówiono na scenie.
Szanowni Państwo, chwila uwagi, losujemy.
Ale przejdźmy do kandydatów, którzy brali udział w tej debacie. Pani Senyszyn, czyli absolutny hit. Swoją drogą spóźniła się i wpadła na scenę w trakcie tej śmiesznej debaty i jak gdyby nigdy nic witała się z ludźmi. To komedia totalna.
Kochani, kochani,
Panią Joannę Senyszyn bardzo proszę.
Przyszła w koralikach z charakterystycznym głosem, więc na pewno zapadnie w pamięć. Trochę trollowała jak Stanowski, ale generalnie wypadła bardzo pozytywnie.
W pierwszej kolejności obniżę ceny prądu o sześćdziesiąt procent. Aby obniżyć ceny prądu o sześćdziesiąt procent, należy zbudować elektrownie atomowe. Ja zbuduję ich sześć w najbliższych sześciu miesiącach, zaraz po wyborach. Jako że prezydentem zostanę, no, w połowie roku, do końca roku sześć elektrowni atomowych!
Trochę zdziwił mnie kandydat Stanowski, że potrzebuje aż sześciu miesięcy na wybudowanie elektrowni atomowych. Myślę, że sto dni to jest ten odpowiedni termin. Nie lękajcie się.